Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla was moją wieczorną rutynę. E, tak jest, jakieś dwa, tygo- dwa miesiące temu nagrywałam dla was poranną e, rutynę w czasie lekcji online, dlatego że nie mam wieczorem lekcji online, e, to po prostu nagram taką zwyczajną wieczorną rutynę, wiem, że bardzo ją chcieliście zobaczyć. E, no więc to, wiadomo, każdy dzień spędz- spędzam inaczej, ale jednak troszkę tutaj e, robię podobne rzeczy, na przykład e, teraz do mnie przyszła babcia i jakby bym teraz poszła z nią, z nią pogadać i się trochę po- e, pobawić z kuzynem, ale tak to myślę, że e, zaczniemy sobie od czegoś innego. A inaczej, dlatego że przyszła do mnie paczka, tak jest, to jest deska, e, zamówiłam. E, Tata mnie dzisiaj troszkę e, sprankował, ponieważ mówił, że ma przyjść jutro, ale dzisiaj przyszła taka niespodzianka i tak ona wygląda, zobaczcie.
To znaczy się, że teraz będziesz jeździć na desce?
Nie wiem, chcę testować moje, bo ja miałam fiszkę i ona taka była, ją kupiłam jakieś trzy lata temu, w ogóle mm, tak jakoś nie chciałam jeździć na fiszce, ale ją dostałam. No a teraz jakoś tak mi się przywróciła zajawka i postanowiłam przetestować to na desce.
A umiesz coś już, czy nie?
Tak ona wygląda. Ja myślałam, że się przeraziłam, patrzę, odmierzam ile to centymetrów, a teraz patrzę, że chyba tak jakoś się fajnie stoi.
No jedź no do przodu, bo umiesz?
Zobaczcie, to... No, no umiem, no.
Pokaż no.
No to mam brudne buty, ale były trzy dni temu umyte, się szybko brudzą.
No super!
Chciałam zdjąć.
Dobrze, dobrze umiesz jeździć, no.
Jeszcze raz.
No trzymaj się tam prostej drogi.
To idź tam bardziej do przodu.
No jestem, no.
Oto idę tutaj. O, idę tu. Ready?
No. No ładnie. No dawaj teraz, pokaż jakiegoś trika. Tutaj masz fajny ten betonik.
Nie, trika. Nie, ja idę tu. <laughs>
Na trawie? A co umiesz na trawie?
No.
Ło, ja takie coś umiałem, jak miałem pięć lat.
Co jeszcze umiem?
A umiesz coś jeszcze?
Nie wiem, czy to jest trik, ale taka, taka. O, równoważnie. Na, na fiszce umiałam więcej.
Piszcie się, czy ktoś jest chętny pomóc Nikoli w trikach.
Nie, bo ja, bo ja wtedy się uczyłam triki na fiszkę, a tutaj już się tak nie da za bardzo, wiecie, no. Ja chciałam takie fajne coś wiedzieć, ale to jest mega trudne, że e, tu podnosisz, to podskakuje i ląduje.
<laughs> O, i zaraz będziesz bez zębów, kasę musisz kupić, a nie.
Ale, ale nie chciałam tego próbować, więc... Dzisiaj jechałam, jeździłam sobie jeździ, tutaj po chodniku w czapce zimowej, <laughs> żeby nie było.
Dobra. Jest tak średnio, nie jest aż tak ciepło.
No.
Dobra, to ty se poćwicz i widzimy się w domu. Cię będę dalej nagrywał do tej wieczornej rutyny.
No ja, to jest pierwszy test, kochani, ja dopiero już nigdy nie jeździłam na desce, nie?
No tak, no dopiero dzisiaj dostałeś, no.
Na fiszce, to jest podobieństwo.
Na YouTube na pewno będziesz miał jakieś fajne pokazane triki, jak się robi, co i jak.
To ja lecę i zaraz...
To ty się ucz, baw, a później ja cię ponagrywam ten.
To było specjalnie!
Ta, jasne.
E, więc kochani, już trochę pojeździłam, tylko jakieś dwadzieścia minut, ponieważ już mi się zrobiło mega zimno. Może e, pójdę w niedzielę, e, bo jest, jak my to nagrywamy, piątek, czwartek.
Dzisiaj? Środa.
Środa, środa dopiero, bo niedzielę ma być aż do dwudziestu czterech stopni.
No, niedzielę, poniedziałek ma być ciepło chyba, no.
Patrzałeś? Ja patrzałam, no, niedziela, poniedziałek, więc się wybiorę.
Ej, ale to mnie razi po oczach.
E, ale no, tak sobie włączyłam, bo sprzątałam i ogólnie tutaj e, mojej galaksji pięknie wygląda. E, no więc co miałam powiedzieć, bo mi przerwałeś. A, byłam u babci się przywitać, zjadłam ciasteczka, ciasteczek kilka, e, fit oczywiście, bo się otudzamy do wakacji. Tak jest, do wakacji jedziemy, niedługo będą. E, chciałam zrobić dla was takie mini daily, bo będziemy tam przez tydzień. Mogę powiedzieć tę informację? Będziemy tam przez tydzień i mogę powiedzieć, gdzie jedziemy? Nie, nie, no to nie. Ale będzie fajnie, już tam byliśmy raz. Nie ma Boga, no może się wydawać, bo tutaj zobaczcie, tutaj mam Diamond Painting, gąbka. E, tak, i tutaj mam książki.
Co tu masz? Co tu masz?
To daję Diamond Painting czy coś. No wiecie, układam do Karoliki. Ostatnio nie, i chyba przez trzy dni nie układałam, bo mam dużo lekcji. A, no i kubeczek wody.
Aha, i to są takie małe, te, te, te takie w środku, takie coś?
E?
Boże święty, to trzeba mieć nerwy do tego. Aha, i to tak to będzie wyglądać.
Tak jest, mama powiedziała, że sobie przewiezie to w kuchni albo tu przywieszę. I tutaj też nie mam bałaganu. To jest wszystko poukładane i, i tutaj są wszystkie przedmioty i tutaj są wszystkie opisane, ale nie chcę wam pokazywać, bo byście wiedzieli, gdzie mam y, jakieś prace domowe, czy jakieś y, nie, B. No i tutaj mam wszystko.
Co ty sobie to opisujesz?
No i wszystko mam opisane. Co mam zrobić?
Ja sobie zobaczę, pokaż.
Nie!
Co tu jest?
To przeczytam. Długa notatka bez, yy, bez zaległości, bo czasem sobie robię screeny, no i poucz się nowego czasu. To mamy.
Co to jest za lekcja?
No angielski, nowy czas, to teraz prezent.
Nadaj no jeszcze jedno przykładowo, które widzowie by chcieli.
Tylko nie informatykę.
Ten różowy.
Nie, nie tamten.
Dawaj!
Który, ten czy ten?
Ten.
Nie, no nie ten.
No pokaż, no co tam jest.
Nie, no nie mogę.
To sami se zobaczymy. Nie wiem skąd, ale zapisz tematy od piątki.
To było do mnie skierowane.
Co?
Nie pokażę wam moich wydruków. No dobra, pokażę wam. Jest też do mojej rutyny. Wiem, że ja brzydko, to, to jest początek roku, pierwszy temat, drugi temat i czwarty temat.
Pierwszy, drugi, czwarty?
Tak.
A gdzie jest trzeci i piąty?
<laughs> Gdzie jest dwudziesty? Ale to informatyka, kochani, ja się skupiałam na dzisiejszych lekcjach. Oczywiście nie mam zaległości w polskim matematyce. E, więc e, tutaj sobie wszystko porobię. E, myślę, że sobie dzisiaj zrobię jakieś dwie lekcje. Na przykład tutaj z plastyki miałam zrobić jakiś rysunek i z matmy mam pracę domową.
To teraz to robisz?
Matma. Matma ważniejsza. Oj.
Now I know why it never worked out before. Hello, it would always turn out bad, so bad. But every time we start a fight, we always stop in time. We both know how to be gentle, never
Karteczka, tak. Który chcesz kolor? Pomarańczowy dzisiaj? Tak?
Proszę.
No tylko po karteczki przychodzi mi. Kradnie. Ej, dziękuję, tak.
No Nelka przychodzi do Nikoli zawsze po karteczki.
Ja zawsze od babci kradłam, a teraz babcia mi kupiła karteczki i Nela kradnie.
I dostaje po jednej, nie Nelcia? Tak, dostałaś karteczkę.
No masz, no masz.
Musiała być trochę we wieczornej rutynie, nie Nelci?
No ale oddaj mi ten ołówek, bo mi się gubią. No, oddaj mi później ołówek. No, dobrze, to.
No, no, dziu, dziu, tak.
No, kto ci zamknął te drzwi? Mama zawsze ją tu szybko podkłada, zamyka drzwi.
I zamyka i ucieka mama.
No więc tak, ja już zrobiłam matmę, w sensie przepisałam na brudno, żeby nie tracić czasu na przepisywanie, e, bo jutro nie mam matmy, a sobie mm, będę już miała zrobioną. E, a teraz właśnie zgłodniałam troszeczkę i myślę, że sobie idę zrobić kolację. Wczoraj byłam w Biedronce, więc mam e, zapasy moich pysznych naleśniczków, więc lecimy. E, no więc kochani, my już się znajdujemy w kuchni i dzisiaj sobie, tak jak wspominałam, zrobię takie e, naleśniczki, mini naleśniczki. Tutaj sobie ładnie zobaczcie, jak naszykowałam. <laughs> Takie z Biedronki, ja już jem nie pierwszy raz, nie piąty raz, jakiś dziesiąty raz. One są tylko, wystarczy podgrzać, a smakują tak dobrze. I do tego sobie, zależy, bo czasami jakoś do śmietany, dzisiaj sobie mamy taki jogurcik, e, zwykły waniliowy. No i na deser mam batonik, e, ale to na deser na razie nie patrzę. E, później mamy właśnie herbatkę sobie zrobię e, na zimno, więc właśnie jeszcze herbaty samej nie dałam, ale mam ogólnie tutaj wodę i kubeczek. E, więc ja już sobie tutaj e, wstawimy. Tutaj wystarczy podgrzać. E, a w międzyczasie, kiedy mi się robią e, naleśniczki, e, to sobie tutaj już zrobię herbatkę. To jest na zimno, bo ja głównie nie piję rzeczy ciepłych. Albo wodę, albo właśnie taką herbatkę e, na zimno.
Na zimno. A dzień dobry pani.
Nie pamiętam, ile to się robiło, do pięć osiem minut.
Też to, a co tam masz? Mhm, takie coś. A czemu masz niebieski język? <laughs> Nelcia, pokaż języczek. Jaki masz języczek niebieski? E, pokaż tak, Nela? E, e. A, aha, dobrze.
Dobra, e, wlewamy sobie tutaj o, przefiltrowaną wodę.
I to się na zimno zrobi normalnie? To wygląda jak zwykła herbata.
Tak, pięć osiem. Ja już to chyba dwa razy piłam. Taka nowe żeśmy, w sumie nie wiem, czy nowość, ale my żeśmy pierwszy raz wzięli.
Come alive, come alive, come alive, yeah. Ooh, oh,
Nela, tam Nikola ma am dla ciebie.
Gorąco ona powie od razu, że gaga.
Będzie kaga. Ale masz kunika.
Chodź no. Jeszcze z jogurcikiem nie jadłaś, co? No, żeś sam jogurt lizła. Sam jogurt wzięłaś. Ugryź. Cały? No, dobrze.
Już idzie się pochwali do mamy, że coś zjadła. Schruwa z mały.
Więc kochani, ja już zjadłam, teraz odniosę to do zmywania i moją herbatkę jeszcze nie będę wkładała, ponieważ em, jeszcze jej nie skończyłam, więc w tym czasie będę sobie ją kończyć i może pooglądam Instagrama, bo wczoraj wystawiłam nowe zdjęcie, poczytam komentarze trochę.
A powiedziała, że dzisiaj też fajne zdjęcie zrobiłaś?
Tak, kozackie em, na dworze, na moim balkonie. Bardzo takie drzewko mi się spodobało, ale więcej nie mówię, zobaczcie to zdjątko. Yy, wkrótce na moim Instagramie, tutaj macie em, nazwę. Trudno tutaj miejsce znaleźć, ale... Um, a teraz sobie wejdę na Instagrama i popatrzę troszkę, co na wasze komentarze pod najnowsze zdjęcia, chyba wczoraj go e, dodałam. Um, no i taki chwilowy chill mam.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill.
Dobra, ostatni łyczek herbatki. I wypita. Um, ale do czego ja tutaj <laughs> zmierzam? Um, miałam ogólnie teraz robić coś innego, um, ale tak w sumie sobie siedzę. Zazwyczaj siedzę na bojanku, ale tak sobie dzisiaj usiadłam przed piankiem i um, myślę, że troszkę sobie tutaj pogram, e, ponieważ ostatnio w sumie uczę się nowej pioseneczki, więc takie jest dwadzieścia minut, piętnaście sobie pogram. E, w sumie niedługo będziecie mogli zobaczyć gdzieś na Instastory, bo też czasami gram. Ja trzymam dwoma <laughs> rękami kamerkę, bo troszkę ciężka, a tata teraz e, się zajmuje Nelcią. Ja zaraz tam idę no, do niego i zaraz coś pomyślimy. Zobaczcie, jak ładnie. Szkoda, bo zachód słońca jest akurat z drugiej strony. O, ptaszki cały czas tutaj latają. No ślicznie, tam jest moje ulubione drzewo. O. <laughs> I zobaczcie, kochani, e, tutaj jest mój nowy kwiatek. Zobaczcie, tata go troszkę przelał, bo doniczką tak całą przechylił, ale tak on wygląda. Dlaczego to mówię? Bo miałam dzisiaj w materiale wam do, pokazać, jak go sobie e, przesadzam, ale i tak dzisiaj już długi mamy materiał i to robiłam po południu, więc nie wiem, czy by się zaliczyło. No. Tak to wygląda mój <laughs> parapet. Pozdrawiam. E, no więc kochani, ja tutaj już e, sobie zwiążę włosy, a poza tym piszcie, tak jak widzieliście wstawkę, ja się nie spodziewałam, po prostu powiedziałam sobie słowo chill, a tata od razu wkleił Wkleił pioseneczkę ekipy, a w ogóle piszcie, czy wam się ona podobała. To jest, jest chyba ich trzecia, e, więc e, szczerze, według mnie to chyba jak, e, jedna z najlepszych oczywiście. E, oprócz ekipa.
Jak się widzom podobał efekt przejścia chill?
<laughs> Tak, tata e, przyszedł do mnie, ja się uczyłam, mówi, chodź, zobacz ten efekt. I musiałam iść.
No bo Nikola powiedziała chillować.
No.
Ja mówię, oho.
<laughs>
Dobra, pach, freeze, ekipa, chill.
Więc pierwsze, co ci przyszło do głowy, to chill.
Tak.
E, no więc tak. Ta jest hardkorowa maseczka, bąbelkowa. Wkładziesz na głowę, to ci bąbelki robią. I powiem wam, <laughs> że to jest tak strasznie łaskocze, więc nie wiem, czy ją. No dobra, będę wyglądała jak takie, nie wiem, zobaczycie. No czekaj, no.
Teraz to wygląda normalnie.
No.
Co to nie wymyślę?
O, już się robi szare, widzisz? Więc widzimy się po mojej pielęgnacji.
To znaczy, że już koniec?
E, więc kochani, ja już tutaj się kładę, mam książkę, jestem tutaj na tej stronie, oto e, rozdział jedenasty w pociągu do Hogwartu. E, no i co mogę powiedzieć? Ja już będę kończyć ten odcineczek, bo tak jak widzicie, idę spania. E, jeśli chcecie widzieć nocną rutynę, ale to tylko czasami idę, w nocy się budzę, żeby się napić wody i to tyle, więc by było nudno.
Ale ona jest gruba, nie?
Ta, a ona jest jedna z najgrubszych, później już jest chyba troszkę cięższa i ta ostatnia jeszcze. E, wie, więc ja już sobie chwilę poczytam, bo jutro muszę wcześniej wstać, wiadomo, na jutro czwartek to na ósmą, bo idę na dziewiątą.
A niedługo wracacie normalnie już do szkoły?
Tak, ale mnie długo nie będzie, bo jedziemy na wycieczkę. Ale jeden, jeden tydzień pochodzę, bo idziemy w środę i w piątki będziemy mieli zdalne.
A później tak będzie musiała wszystko odrobić, tak że to nie jest takie, wiesz, hop siup.
Ale właśnie fajnie, bo będę mogła sobie przepisać. <laughs> Ale żadne sprawdziany niestety mnie nie ominą. <laughs> No to papa, dobranoc.